Polega raz, dwa, trzy. Na czym polega ten zabieg?
Cystoskopia giętka polega na wprowadzeniu cystoskopu do pęcherza przez cewkę moczową i obejrzeniu wnętrza pęcherza od środka w celu weryfikacji, czy ewentualnie jest jakiś guz w pęcherzu, nowotwór, czy nie. Ewentualnie używamy też tutaj, dzięki uprzejmości Państwa, mamy dwie pary kleszczyków, kleszczyki giętkie, jedne do usuwania ciał obcych, czyli cewników takich zakładanych po operacji na moczowodach, cewników D J. Drugie kleszczyki biopsyjne, które pozwalają na pobranie tkanki i bezpośrednio oznaczeniu, czy mamy nowotwór, czy nie. Bardzo duże zapotrzebowanie na cystoskopię giętką. Dotychczas większość tych cystoskopii była wykonywanych w szpitalu, no, co się wiąże z hospitalizacją, co się wiąże z, ze zniecz-, z potrzebą znieczulenia pacjenta.
Mhm.
No, w tym momencie wykonujemy to tutaj w ciągu pięciu minut u pacjenta. Pacjent idzie do domu, ma postawioną diagnozę, nie musi być znieczulany, co dla mnie jest najważniejsze. No, zapotrzebowanie bardzo duże, średnio wykonujemy trzy cztery dziennie tutaj podczas każdego pobytu.
Mhm.
Pacjenci z Gniezno, Śrem, wszyscy przyjeżdżają tu.
Rozumiem.
No, w ogóle w okolicy tutaj w powiecie chyba jesteśmy jedynymi, którzy mają taki sprzęt z poradni urologicznej.
Którzy taki sprzęt.
Nikt czymś takim nie dysponuje.
Mhm.